Nic dwa razy się nie zdarza, tak samo dwa razy nie wybaczam. Wyciągnij rękę do brata, co ci dadzą te starania. Gdy z każdą chwilą rodzi się kolejna strata, to lojalność jest najważniejszą częścią świata. Nic dwa razy się nie zdarza, tak samo dwa razy nie wybaczam. Wyciągnij rękę do brata, co ci dadzą te starania. Gdy z każdą chwilą rodzi się kolejna strata, to lojalność jest najważniejszą częścią świata. Raz za razem liczy się ciężka praca, seria za serią, by dołożyć większy ciężar. Więcej pracy, więcej nerwów, więcej czasu, choć i tak powoli płynie, ale zapamiętaj, byku, masz tylko jedną taką chwilę. Drugi raz przeszłości nie przeżyjesz, ale to ty swój własny szal szyjesz, więc biegnij tam, gdzie myśl nada ci kierunek. Zawsze jak się zgubisz, poproś o ratunek, a dla twego szczęścia przelewam w kielich trunek. Puszczaj dymek, kiedy bujasz się do moich nutek. W powietrzu czuć już zapach hejza i zrozumiesz to, o czym ci mówię. Lojalność to jest pierwsze z 10 przykazań, więc nie wyjeb się na brata i się trzymaj wszystkich zasad, bo nie chcesz, żeby był na jednym z twoich skazań. Więc walcz o niego i się staraj, a w przyszłości zwróci się to w dolarach. Nic dwa razy się nie zdarza, tak samo dwa razy nie wybaczam. Wyciągnij rękę do brata, co ci dadzą te starania. Gdy z każdą chwilą rodzi się kolejna strata, to lojalność jest najważniejszą częścią świata. Nic dwa razy się nie zdarza, tak samo dwa razy nie wybaczam. Wyciągnij rękę do brata, co ci dadzą te starania. Gdy z każdą chwilą rodzi się kolejna strata, to lojalność jest najważniejszą częścią świata. Buch za buchem, bit za bitem, kolejny raz tego nie przeżyjesz. Nic dwa razy się nie zdarza, drugi raz już nie zaufam. Więc jak złamiesz obietnicę, to zmarnowałeś swoją szansę. Życie płynie, carpe diem, i tak się właśnie żyje, to prawdziwe. Każdy ma swą w plecach kosę. Pamiętaj chwilę, kiedy na to pozwoliłeś. Idź dalej, by wspiąć się na najwyższą górę. Życie jest krótkie, lecz nie dzielą nas granice. Jak masz siłę, możesz iść dokąd chcesz. Pamiętajcie, bracia, moje słowa kiedyś skumacie. Póki co wygrywajcie starcia, które pozwolą wam być nie do zdarcia. Sam się kształtujesz, no to kim chcesz być? Więc nie żyj w przeszłości, a bądź w teraźniejszości, by było ci lekko w przyszłości. Panta Rhei Legion!
Coś gadają za plecami, żeby przestać, ale jak mam przestać brać, kurwa mać, to, co życie chce mi dać? Jak mam stać w miejscu, kiedy muszę grać? Na scenie, wokół której same wilki, nie mogę tracić chwilki, żeby wpiąć się na wyżyny, bo nic dwa razy się więcej nie zdarzy. Ja. Nic dwa razy się nie zdarza, tak samo dwa razy nie wybaczam. Wyciągnij rękę do brata, co ci dadzą te starania. Gdy z każdą chwilą rodzi się kolejna strata, to lojalność jest najważniejszą częścią świata. Nic dwa razy się nie zdarza, tak samo dwa razy nie wybaczam. Wyciągnij rękę do brata, co ci dadzą te starania. Gdy z każdą chwilą rodzi się kolejna strata, to lojalność jest najważniejszą częścią świata.